Na sto dwanaście wpłynęła informacja od dyżurnego ruchu P K P w Chojnicach, że pociąg osobowy, który kończył bieg w Chojnicach, najechał na unieruchomioną lokomotywę. Na pewno są osoby poszkodowane, które podróżowały tym pociągiem. Więcej o zdarzeniu nie wiemy. Taka informacja, taka formatka wpłynęła ze sto dwanaście do P S P, zadysponowali Was. Proszę zwrócić uwagę na Wasze bezpieczeństwo i bezpieczeństwo tych osób, które będziecie ewakuowali. Tyle wiem, jesteście w drodze.
Nie wyjdę bez mojego dziecka!
Stan dziecka.
Nie oddycha?
Nie oddycha? Pięć oddechów.
Pięć oddechów. Ej, koniec. Proszę wszystkie osoby uwolnić z opatrunków.
Szybka ewakuacja tego gościa ze złamaniem, który siedział wam w przejściu.